W powiecie bocheńskim zaplanowaliśmy dwa punkty. Dzisiaj nie będziemy wskazywali ostatecznych lokalizacji. One są już ustalone, jeszcze trwają weryfikacje. Natomiast chcemy powiedzieć o mm, głównych założeniach, które zostały przyjęte. W powiecie brzeskim jeden punkt, w powiecie chrzanowskim dwa punkty, w powiecie dąbrowskim jeden, w powiecie gorlickim jeden, w powiecie krakowskim trzy, w powiecie limanowskim dwa punkty, w powiecie miechowskim jeden, w powiecie myślenickim jeden, w samym mieście Nowy Sącz dwa punkty, w powiecie nowosądeckim dwa punkty, w nowotarskim dwa punkty, w olkuskim dwa punkty, w oświęcimskim trzy punkty, w proszowickim jeden punkt, w suskim jeden punkt, w mieście Tarnowie dwa punkty, w powiecie tarnowskim jeden punkt, w powiecie tatrzańskim dwa punkty, w powiecie wadowickim trzy punkty i dwa punkty w powiecie wielickim. Szanowni Państwo, dlaczego i skąd takie działania? Głównie skąd taka, taki proces weryfikacji N F Z-u? Te punkty szczepień powszechnych mają za zadanie szczepić dużą liczbę e, osób. E, nie, nie stoi to, mówiłem podczas ostatniego briefingu o tym, że około osiemdziesięciu punktów się zgłosiło, ale możliwości po stronie technicznych tych punktów były na poziomie między sto a sto pięćdziesiąt. Wobec powyższego nie spełniały pewnych norm, jeśli chodzi o te normy minimalnej ilości szczepień dziennych wykonywanych lub, szanowni państwo, uznaliśmy, że populacja danego regionu, za, to, za te analizy odpowiadał Narodowy Fundusz Zdrowia, na tyle jest już wypełniona i także jest na tyle dużo zwykłych punktów szczepień w danym obszarze, że nie ma konieczności tworzenia dodatkowych, dodatkowych punktów szczepień. Chcemy uruchomić tych czterdzieści trzy dużych punktów, a potem będziemy włączali poszczególne inne możliwości, takie jak drive-thru. Jednocześnie, to też mogę powiedzieć, zgłaszają się do mnie duże zakłady pracy, które są zainteresowane szczepieniami. Oczywiście jest pewien schemat organizacji działania tych szczepień i terminów. Mówi się tutaj o drugiej połowie maja. Wobec powyższego my oczywiście zbieramy takie informacje. Jesteśmy także w kontakcie z przedsiębiorcami, którzy wyrażają taką chęć. No i oczywiście, jeśli będzie taka chęć w możliwości uruchomienia tych punktów, to będziemy rozmawiali. Mogę powiedzieć, że rozmawiałem między innymi z Maspexem. Maspex w Wadowicach, duży polski przedsiębiorca, wyraził taką chęć. Operatorem, gdyby była taka możliwość prawna, byłby Szpital Uniwersytecki. Szpital Uniwersytecki wyraził taką chęć prowadzenia szczepień w Maspeksie, ale to są już takie wewnętrzne nasze informacje, o których mówię, pokazując Państwu, że także koordynujemy ten proces. Każda z, każdy z podmiotów, który się zgłosi do N F Z-u, czy to do służb wojewody, będzie potraktowany w ten sam sposób.